Ośrodek Szkoleń Specjalistycznych Straży Granicznej imienia generała Brygady Wilhelma Orlika, Ruckemana w Lubaniu został powołany w dniu 1 października 2009 roku jako nowa jednostka edukacyjna Straży Granicznej. Od 15 lat budujemy swoją renomę, na bieżąco odpowiadając na wyzwania stawiane przez zmieniającą się rzeczywistość. Nasz ośrodek na stałe wpisał się w strukturę organizacyjną Straży Granicznej. Jest ważną i cenioną jednostką w procesie dydaktycznym, ukierunkowanym na szkolenie i optymalne przygotowanie personelu naszej formacji do prawidłowego wykonywania ustawowych zadań. Naszym priorytetem jest edukacja, dająca uczestnikom prowadzonych szkoleń wszechstronną wiedzę i umiejętności do profesjonalnego i efektywnego wykonywania czynności służbowych. Posiadamy wysokiej klasy zaplecze szkoleniowo-dydaktyczne. Ośrodek dysponuje salami dydaktycznymi ogólnego przeznaczenia, salami informatycznymi, konferencyjnymi, specjalistycznymi, w tym między innymi pracowniami osmologicznymi oraz placami ćwiczeń do zajęć praktycznych. Zajęcia prowadzone są także w salach przystosowanych do nowoczesnych metod interaktywnych z wykorzystaniem techniki audiowizualnej. Od 2022 roku dysponujemy nowo wybudowanym, nowoczesnym obiektem, jakim jest hangar szkoleniowy wraz z infrastrukturą towarzyszącą, w tym kadłubem samolotu Boeing 737. To jedyny tego typu obiekt w Polsce. Pozwala na prowadzenie specjalistycznych szkoleń związanych z organizowaniem i przeprowadzaniem powrotów przymusowych cudzoziemców. Szkolenia prowadzone są także w wymiarze międzynarodowym, kierowane do funkcjonariuszy eskort biorących udział w operacjach powrotowych realizowanych drogą lotniczą, między innymi przedsięwzięciach organizowanych przez agencję Frontex. Posiadamy strzelnicę przystosowaną do kompleksowego prowadzenia zajęć strzeleckich oraz obiekty sportowe, gdzie do dyspozycji słuchaczy pozostają hala sportowa, siłownia, mata do sportów walki oraz ścianka wspinaczkowa. Co warto podkreślić? Posiadamy nowoczesną, spełniającą wysokie standardy europejskie, bazę noclegową. To wszystko pozwala na realizację szerokiego katalogu przedsięwzięć, począwszy od szkoleń dla nowo wcielonych do naszej formacji funkcjonariuszy w służbie przygotowawczej, poprzez szkolenia kwalifikowane ukierunkowane na profesjonalne wyszkolenie strzeleckie, taktyki i techniki interwencji, technikę jazdy pojazdami ATV, skuterami śnieżnymi, wielotematyczne szkolenia w obszarze zarządzania migracją, szkolenia kynologiczne, w tym między innymi kursy doskonalące atestacyjne dla przewodników oraz psów służbowych, kursy doskonalące instruktorów selekcjonerów, psów patrolowo-obronnych i tropiących oraz inne szkolenia wynikające z bieżących potrzeb.
Nasz ośrodek organizuje również zakupy psów do służby, które po przeszkoleniu kierowane są do jednostek organizacyjnych Straży Granicznej. Prowadzimy także szkolenia w obszarze zarządzania kryzysowego, działań obronnych, BHP i kwalifikowanej pierwszej pomocy. Doskonalenie techniki jazdy pojazdami ATV, skuterami śnieżnymi oraz szkolenia w zakresie zadań realizowanych przez Wydziały Zabezpieczenia Działań. Między innymi pod koniec ubiegłego roku wprowadziliśmy do oferty specjalistyczne snajperskie szkolenie strzeleckie z udziałem wykwalifikowanych instruktorów Wojska Polskiego. Jako jedyny ośrodek organizujemy i prowadzimy szkolenia przygotowujące funkcjonariuszy do realizacji zadań służbowych w ramach współpracy transgranicznej z państwami członkowskimi Unii Europejskiej, a także wspierania służb granicznych naszych partnerów zagranicznych w bezpośredniej ochronie granic zewnętrznych Wspólnoty Europejskiej. Aktywnie uczestniczymy w procesie szkoleń wynikającym z zawartych umów z podmiotami zagranicznymi, czego owocem są szkolenia prowadzone przez nasz personel dla przedstawicieli innych służb, między innymi niemieckich, czeskich, słowackich, ukraińskich, litewskich, łotewskich, ze Stanów Zjednoczonych, a nawet wietnamskich czy kirgiskich. Efekty tych działań stanowią wizytówkę skuteczności Straży Granicznej. W naszej strukturze posiadamy obiekt szkoleniowy w Szklarskiej Porębie, który stanowi doskonałe zaplecze do szkoleń, między innymi z zakresu wspinaczki górskiej, obozów kondycyjnych dla personelu lotniczego Straży Granicznej, czy też turnusy rehabilitacyjne i antystresowe dla funkcjonariuszy. Obiekt Szklarskiej Poręby służy także celom wypoczynkowo-rekreacyjnym i co warte jest podkreślenia, od wielu lat jest bardzo popularny w naszej formacji. Należy wspomnieć, że poza szkoleniami staramy się także zaproponować naszym słuchaczom w ramach czasu wolnego udział w licznych przedsięwzięciach. Niedawno nasi słuchacze uczestniczyli w zorganizowanej przez Nadleśnictwo Świeradów akcji sadzenia lasu przy okazji Światowego Dnia Ziemi. Czy w przedsięwzięciu patriotyczno-kulturalnym połączonym z przemarszem pododdziałów szkolnych ulicami Lubania. Jak również młodzi słuchacze skorzystali z możliwości doskonalenia pod czujnym okiem naszych instruktorów techniki jazdy na nartach. Należy również zaznaczyć, że od tego roku wszyscy uczestnicy zarówno szkolenia podstawowego, jak i podoficerskiego odbywają praktykę na wschodniej granicy Polski, gdzie mają okazję zastosować w praktyce wiedzę i umiejętności zdobyte podczas szkoleń teoretycznych i praktycznych. Dzięki temu mogą lepiej przygotować się do przyszłych zadań, zyskując cenne doświadczenie w realnych warunkach operacyjnych. Angażujemy się także w proces edukacji poza murami naszej szkoły. Jako ośrodek sprawujemy patronat nad certyfikowaną klasy Straży Granicznej z Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących imienia Kombatantów Ziemi Lubańskiej w Lubaniu oraz klasami o profilu Straży Granicznej z Zespołu Szkół w Lubomierzu.
Uczniowie tych szkół w ramach zajęć prowadzonych przez naszych instruktorów i wykładowców zdobywają podstawową wiedzę i umiejętności z zakresu szkolenia strzeleckiego, budowy i zasad użytkowania broni palnej, elementów technik interwencji, szkolenia granicznego oraz udzielania pierwszej pomocy. Bierzemy również udział w ogólnopolskich przedsięwzięciach. We wrześniu 2018 roku ośrodek brał udział w biegu wokół Niepodległej, gdzie funkcjonariusze i pracownicy biegli wzdłuż polskiej granicy zarówno w dzień, jak i w nocy. Bieg miał wymiar symboliczny, Straż Graniczna zorganizowała go w stulecie odzyskania przez Polskę niepodległości, by wspólnie świętować jubileusz odrodzenia się państwa polskiego. Natomiast w kwietniu 2019 roku słuchacze i funkcjonariusze wzięli udział w ogólnopolskiej akcji sadzenia drzew Sadzimy, zorganizowanej z inicjatywy prezydenta RP Andrzeja Dudy we współpracy z Lasami Państwowymi. Szanowni Państwo, naszą pracę weryfikuje życie. Dlatego też jako ośrodek możemy być dumni, bo namacalnym efektem włożonego wysiłku jest wysoki poziom wyszkolenia funkcjonariuszy, co bezpośrednio wpływa na stopień zaufania społecznego do naszej formacji.